Siemano wszystkim. W dzisiejszym odcinku znowu będziemy oglądać naszego Nexiego, ale znowu Heroes go Nexiego oszukał. Czekajcie. Dzień życia impostora w Among Us 2.
Siema wszystkim. Ale czemu tu każdy jest czerwony? Aż się zapytam. W ogóle zostawcie suba, żeby Dex i nagrał ze mną jeszcze jakiś film.
O co tu chodzi?
O, odpisali. No nieładnie, ktoś ma cheaty.
No nieładnie, ktoś ma cheaty.
Haha, jestem impostorem. Ale czemu jestem czerwony? Wcześniej byłem zielony. Dobra, nieważne.
Masksil. Masksil.
Ale mam kozacki plan. Patrzcie na to. Teraz napiszę, że mam cheaty i Oliwier to impostor. Na bank mi uwierzą głupole. Łatwa gierka będzie.
Głupole brzydko powiedział. Oszalał chyba. Ten Hero.
O nie, Shop wyszedł z gry. Szkoda,
O nie, Shop wyszedł z gry. Szkoda, bo shopy są koks. Uwierzcie mi w komentarzach.
bo shopy są koks. Ej, no czemu on nie głosuje?
Czemu go głosuję?
Aha, wywalili mnie, co jest? Przecież to był plan idealny, co za lamusy.
Co za dziwne te typy.
Dobra, jest impostor. Teraz mi pójdzie lepiej, zobaczycie.
Mister Kucharz.
Zrobię klucze. A dobra, nie ma kluczy. XD. Gdzie by tu pójść?
XD.
W sumie zamknę drzwi i zgaszę światło. No ja nie wierzę, ten żółty zabił. Jak ja, przecież to nie ja byłem, sami widzieliście. Napiszę im prawdę. Nie ma co kłamać. Jeszcze pyta się, gdzie ciało. Aha, zwyzywała mnie i wyszła. Chciałem tylko napisać prawdę. Teraz jest mi smutno. No to pomarańcz, hehe. Ajajaj, prawie by ją wywalili.
Prawie ją wywalili.
Okej, pójdę se do świateł i zamknę im drzwi. Mam nadzieję, że mi cooldown wtedy zejdzie. Oni już czekają przed drzwiami. Chyba się nie wyrobię. Muszę szybko kogoś znaleźć do zabicia.
A kiedyś
Dobra, dam im reaktor. Niech se naprawiają. Ja sobie poczekam w wencie. No i cykens. Typa już nie ma. No i Maja idzie. Super. Teraz tylko na nią zwalić całą winę. Muszą mi uwierzyć. Jeszcze się śmieję. Totalny brak kultury. Napiszę tak na poważnie, że czasem jest jakiś gorszy dzień i słabi idzie jako impostor, żeby mi uwierzyli.
to się śmieje.
No i łatwiutko. Teraz wystarczy tylko jeden kill. Oki, teraz tylko będę tu czekać. Jeszcze zamknę im drzwiczki, żeby czasem nie zdążyli.
I chicken.
Aha. Łatwa gierka.
Yeah. Łatwa gierka.
O nie, jakiś gościu o nazwie ja zabrał mi kolor. Tak być nie może. Haha, jestem impostorem, więc go zabiję. Aha, gościu sam wyszedł.
A.
Szkoda. Wyłączę klasycznie światełka. Mam nadzieję, że moi koledzy nie boją się ciemności. Siema. Oni chyba mnie widzieli.
Kaluch.
Tak jak podejrzewałem. Niestety jestem zmuszony zrzucić winę na niego. Kurde, boję się, że mu zaufają. Ale w sumie i tak jest trzech impostorów, więc oni zagłosują na niego. Koledzy, to serio on. Aha. Wywalili mnie. Co za dzban z impostora, jakby zagłosował na niego, to byłby remis w głosach. Jaki gościu, nie wierzę. Wkurza mnie już ta gra. Siema, fajny nick. Wiesz, że masz fajny nick.
Wiem.
Oto super.
Fajny.
Tak, impostor. I to jeszcze z fajnym nickiem. Okej, wyłączę światła i stąd kogoś zabiję. Ja nie wierzę. Dlaczego mam takiego pecha? Żółty wie, że to ja, kurde. Szybko trzeba napisać, że to on. To może być ciężka gra. Błagam, żeby go wywalili.
Aha, jeszcze podejrzenia na różowego. Dobra, w sumie zagłosuję na różowego, może się uda.
Maja.
Uf, ale fart, po tyle samo głosów mamy.
To samo głosów.
Nie mam pojęcia, co teraz zrobić. Pójdę poprzeglądać kamery, żeby być czysty. O nie, emergency meeting dał. Muszę napisać, że to on i tyle.
Jaki znowu przepraszam, jaki znowu emergency?
Naprawdę tak blisko. Jeden głos. No trudno, coś dzisiaj mi nie idzie.
No nie.
Tak, znowu impostor. Szkoda, że ten i wyszedł, bo on miał mój kolor i chciałem go zabić. Ja nie wierzę, jestem różowy. Mam nadzieję, że chociaż uda mi się wygrać tą grę, bo ostatnio coś słabo idzie. W sumie wejdę se do wenta. O, mój kolega wyłączył im tlen. Papa Fiolet. Naprawdę. Czy mam takiego pecha, że ten biały mnie zobaczył? Proszę, oby nie. Dobra, trzeba napisać, że to on. Aha. On ma nick Stalin, a nie jakiś Sain. Iż jesteś impostorem. Aha. Przecież to wcale nie byłem ja. Dobra, mam nadzieję, że to wygramy i go wywalą. Jest. Chociaż mnie nie wywalili. Dobra, chyba im zgaszę światło. Tylko zaczekam, aż mi cooldown zejdzie. Halo. Czy ktoś tu przyjdzie? Kurde, dwóch idzie. O Jezu, szybko. Dobra, wygrałem. Nawet nie wiedziałem, że wygramy, jak go zabiję.
Tak wygram znowu.
Easy win, łatwiutko. W ogóle to zostawcie łapkę w górę, żeby Dex i nagrał ze mną jeszcze kolejny dzień z życia impostora. Mówił mi też, że bardzo chce dobić 120 tysięcy subskrypcji do końca roku.
Żegnam się z wami.
Więc możecie mu pomóc i zostawić suba.
Cześć, papa. Nara.